Dobry pasterz. Gdzie go można spotkać? A może właśnie tutaj, w konfesjonale. Tak, tu można spotkać dobrego pasterza, tego, który mnie zna. Zna mnie do końca i dlatego właśnie mnie kocha. U nas w Braszowicach konfesjonał jest ustawiony w kaplicy Męki Pańskiej. W takim widoku, z tej perspektywy. Klęka się po to, żeby doświadczyć, że Bóg mnie zna i Bóg mnie kocha, takiego, jakim mnie poznaje do końca. No i co? I może warto przyjść tutaj, klęknąć i poznać Jego samego, z Jego miłosierdziem, z pasterzem, który jest także gotów sprzątać największy bałagan mojego życia. Sprzątać po swoich owcach dla ich szczęścia. Błogosławionego dnia życzę.